Wielka Nowenna za chorych i cierpiących, dzień czwarty. Panie, naucz mnie dziękować Ci za wszystko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Razem z Najświętszą Maryją Panną i Świętym Ojcem Stanisławem Papczyńskim pragniemy powierzać Twojemu miłosierdziu, o Boże, samych siebie oraz naszych bliskich, chorych i cierpiących. Pragniemy wsłuchiwać się w to, co chcesz nam powiedzieć, oraz przyjąć uzdrowienie duszy i ciała, którym chcesz obdarować nas i naszych bliskich. Ty wiesz najlepiej, czego każdy z nas najbardziej potrzebuje. Ufamy, że w czasie tej wielkiej nowenny przyjdziesz ze swoją miłością, uzdrowieniem i umocnieniem do każdego z nas i do każdej osoby Tobie powierzonej w przysłanych intencjach. W pierwszym liście do Tesaloniczan czytamy: W każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Dziękczynienie jest pierwszym krokiem do przyjęcia uzdrowienia i łaski Bożej. To zwyczajna droga prowadząca do rozwoju wiary, nadziei i miłości. Rzeczywiście trudno jest zdobywać szczyty, także szczyty duchowego życia, gdy najpierw nie nauczyliśmy się odkrywać w każdym wydarzeniu Bożego sensu i Bożej miłości. W chorobie i cierpieniu dziękczynienie może być trudne. Gdy targa nami niepokój, lęk, złość, bardzo trudno zdobyć się na spojrzenie na rzeczywistość z perspektywy innej od perspektywy naszych uczuć. Bardzo trudno zachować w sobie wiarę, że Bóg jest dobry, że On daje nam to, co dobre, nawet jeśli w jakimś momencie tego nie dostrzegamy lub nie rozumiemy. A jednak to właśnie dziękczynienie działa jak egzorcyzm na nasze frustracje, przygnębienie, smutki czy narzekania. Panie Boże, przepraszam Cię za mój brak dziękczynienia, za te wszystkie chwile, w których zapominam, że Ty jesteś dobry i darzysz mnie dobrem, w których pogrążam się w narzekaniu i czarnowictwie. Proszę Cię, Panie, abyś nauczył mnie dziękować zawsze i w każdym czasie.
Razem z Maryją Niepokalanie Poczętą i świętym Ojcem Stanisławem dziękuję Ci, Boże, za moje życie, za Twoją miłość do mnie, za Twoją troskę o mnie, za to, że nie opuszczasz mnie nigdy i niesiesz mnie na swojej dłoni. Dziękuję Ci, że przebaczasz mi moje grzechy. Dziękuję za ludzi, którzy mi pomagają i troszczą się o mnie. Dziękuję za moją przeszłość, za moją teraźniejszość i za wszystko, co nadejdzie. Dziękuję Ci za miejsce przygotowane dla mnie w niebie. Będziemy powtarzać: uzdrów nas, Panie. Panie Jezu, powierzamy się Twemu miłosierdziu i z ufnością wołamy: uzdrów nas, Panie. Ty wziąłeś na siebie wszelkie nasze choroby. Uzdrów nas, Panie. Ty niewidomym wzrok przywracałeś. Uzdrów nas, Panie. Ty otwierałeś uszy głuchym. Uzdrów nas, Panie. Ty niemym przywracałeś mowę. Uzdrów nas, Panie. Ty uzdrowiłeś kobietę od dwunastu lat cierpiącą na upływ krwi. Uzdrów nas, Panie. Ty uzdrowiłeś sługę setnika z Kafarnaum. Uzdrów nas, Panie. Ty wskrzesiłeś córkę Jaira. Uzdrów nas, Panie. Ty uzdrawiasz skruszonych w sercu. Uzdrów nas, Panie. Ty uzdrawiasz wszystkie nasze niemoce. Uzdrów nas, Panie. Ty pokrzepiasz wszystkich pracujących, obciążonych i źle się mających. Uzdrów nas, Panie. Wspomożycielu i obrońco nasz przed złymi duchami. Uzdrów nas, Panie. Ty w swej niepojętej dobroci pragniesz wszystkich zbawić. Uzdrów nas, Panie. Z egoizmu i skoncentrowania na sobie. Uzdrów nas, Panie. Z braku wdzięczności i dziękczynienia. Uzdrów nas, Panie. Ty pochylasz się teraz nade mną i moimi bliskimi, którzy cierpią. Uzdrów nas, Panie. Przywołujmy jeszcze wstawiennictwa Maryi. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad pannami i Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę. Przed Tobą jako grzesznik płaczący staję.
O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Święty Ojcze Stanisławie, módl się za nami. Święty Ojcze Stanisławie, módl się za nami. Święty Ojcze Stanisławie, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.